Cześć, siemano, z tej strony Tafi i dzisiaj gramy sobie Stumble Guys z moim ko kolegą.
Siema.
No, jeśli film wam się spodobał, zostawcie suba i lajka.
Y,
No i ja już nie przedłużam, no i lecimy z odcinkiem. Dobra.
Słuchajcie widzowie, nie pytajcie, jaki ja mam nick, ale to jest mój nowy konto.
No.
Tamten nie chciał mówić, no.
<laughs> Dobra, <laughs> dobra, nieważne, nieważne, bo zaraz ten...
Nie było chyba.
Pe- y, dobra, dawno odcinków nie było, więc dzisiaj sobie taki nietypowy wrzucę, gdzie po prostu gramy sobie ze Stumble Guy'a, czekaj. O, idealnie zaczęło się.
Nie.
Ja, ja Stumble Guy'a przysięgam, nie grałem oj bardzo długo.
Ej, dawaj robimy stop. Dawaj. Ej, ja też, chyba z miesiąc.
No.
Ej, dawaj robimy stoper.
Dobra, robimy stoper.
Dobra, trzy? Nie!
Ja pier... Dobra, robię save'a, robię save'a. Uwaga, robię save'a. To na easy, na easy. Na easy.
Od razu ja żeby nie zrobić stop.
Mówiłem. Dobra, teraz... O nie, dobra. Jak tutaj zrobię tego... Kurde!
Ej, poczekaj, ja sobie skin, skina zmienię.
Dobra.
To poczekaj, ja na chwilę wyjdę. Sorry. Przepraszam. Przepraszam.
Nic nie szkodzi. Dobra.
A zależy od widzów, czy nie odcinam.
Nie.
Poczekaj! Emotki. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, zaproś.
Dobra. No, zaprosiłem.
No jeszcze raz.
No nie, ale ja weź sobie wejdź, wiesz. Wiesz jak to coś robiliśmy.
Wiem, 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 wiem.
O, dobra.
Dawaj, startuję.
Jesteśmy. Ja mam jeszcze...
Patrz na...
Ja mam, widzowie, jeszcze najrzadszego skina takiego, bokserka w grze i jeszcze najbardziej rzadkiego.
Ja też mam na swoim koncie, tylko że nie mam go. Bo go utrzymałem. Straciłem.
Nie, wysta nie wystarczy, że pobierzesz znowu i będzie.
Stary, patrz, boję się ciebie.
No. <laughs> Ja to mam, ja to mam, ja to serduszko mam. I siup. O nie, ej, co, ej, co, czemu to się, czemu to jest... O, O, triki, triki normalnie już umiem. Yy, to jest chyba pierwszy odcinek, tak, pierwszy odcinek na tym kanale ze Stumble Guys. I jakieś grałem, oj, du dużo, dużo Stumble Guys.
O!
Oj! Dobra, nie wygłupiamy się, musimy zrobić stoper w tym odcinku.
A jak się uda, to zostawiacie subika i lajka.
To, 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 nie, jak, jak pod tym filmikiem y, będzie pięćdziesiąt lajków, to robimy ekstremalne wyzwania y, z, z Stumble Guys.
Dobijamy dziesięć do... Y, nie no, bo sklisowałem się.
Chyba że gramy na punkty.
No dobra, to, to tak.
Dobra, gramy na punkty, widzowie.
Do dziesięciu, dawaj.
Ja wiecie, że jestem Minecraftowcem, ale no, niech będzie.
Ale no i jak Nether nie zaskoczy.
Ale serio, jak, jak nie zostawicie suba, to was ukradnę.
O Jezu! Ej, bo ja się przewróciłem. Ała.
Dobra, więc zostawcie, zostawcie suba, zostawcie suba. Dobra.
Dobrze.
I lajka.
Ja, ja zostawiłem. A, i mojego przyjaciela cel to jest dziesięć osób. Nie. Na razie taki cel, nie?
Na dziesięć, na, na y, dziesięć tysięcy subskrypcji będzie specjal fajny.
Albo jeden k. Pokazujemy twarz, pokazujemy twarz.
Poka, no, no, no może być, tak.
A, pierdolę.
Dodałeś?
Tak.
No czemu?
Bo mnie laguje.
Kurczę.
Albo nie grajmy na punkty, grajmy po prostu na stopę.
Dobra. Damy super.
Dawaj, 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 dawaj. Jo, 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 koko, jo.
Nie, dobra, cicho, cicho, bo mnie, bo moich widzów, moich widzów, moich widzów z cringe'ów skręci.
Eee, gdzie w podłogę mi się.
<laughs> Dobra. Siup, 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 siup.
Jak, jak to zrobić, żeby nie było widać mojego niku, bo on trochę tak sus wygląda.
No trochę sus wygląda.
Nie, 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 nie. Co to jest?
<laughs> Zrzuciłem to.
O, widzicie? Dobra, będziesz się cieszył, jak zrobimy stoper.
Dobra, musimy w tym odcinku zrobić stoper.
O my God! O! Nie, nie, nie!
Nie! Graj normalnie!
Normalnie gram!
Ja rozbijam. Ej, dobra, jak, będę, jak będzie ten labirynt, to ja rozbijam i ty przeskakujesz.
O!
Przeskakujesz.
A!
No, bo ja, trochę, bo ja na starym koncie trochę nie ogarniam.
Ej, to działa! Naprawili to! Naprawili to.
O nie!
Dobra. Masz? Siup. Siup.
Rozbija!
Siup.
Chodź. Ale to mnie zlagowało.
Siup, siup. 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 O! O! Dobra. O, ale, ale się pros. Czekaj, czekaj. Czekaj. O, dobra.
A, a jakąś muzykę tak...
Nie, wiesz co, nie. Dawaj szybko, szybko. Dobra, o kur... Trzebelkę. Dobra, ja robię klacza, ty robisz to.
No to to
Kurde! Ajajaj!
Kurwa, no. A i ciężko zrobić tak stopę.
No, bo już ten Stumble Guys trochę przeszedł tych aktualizacji.
No, teraz to jest, no mogę być Dobra, nie przesadajmy.
Kiedyś to stopę to był pikuś. Pamiętasz, kapi, pamię, pamiętasz kapibarę W?
No, zrobiłeś nią stopę.
No i no, ja, ja nadal ją pamiętam. Szkoda, to było oj, grubo ponad dwa lata temu. Było
No temu.
to było, to było z cztery, trzy lata temu.
Ej, stary. Ej, stary, ile moje konto w sumie ma lat?
Pięć?
No, w sumie. Patrz, ładną mam animację. Zobacz,
Ok. Dobra, nie wygłupiamy się, dobra. Gramy normalnie, jeśli chcemy zrobić stoper, dobra?
patrz, coś, patrz.
Normalnie graj. Jak chcemy zrobić stoper, to się nie... to ten.
Patrz, patrz, bloker. O! Kurde, no nic nie robię ciągle. Ej, to co teraz było, to już chyba już trochę dodali wcześniej, nie?
O kurde, było blisko! O! Dobra, nie, dobra, ja muszę robić tego. Jednak nie muszę.
Nie, ja
Ty musisz! Musisz. Musisz! Muszę! Nie!
Kurde.
Kurde!
Ale blisko
Musimy zrobić stopet, bo stopet to chyba dwadzieścia...
No, chyba.
Ile? Ej, widzowie, piszcie nam w komentarzach, kiedy jest stopet, jak nam się nie uda ten e, dzisiaj zrobić.
Właśnie.
Bo ja serio jestem się ciekawy.
W komentarzach hashtag Stumble Guys.
Ale... A nie, widzowie. E, zapomniałem. E, komentarze nie możecie pisać, bo mam wyłączone i nie wiem kiedy. Dopiero YouTube mi pozwoli, e, żebyście mogli pisać komentarze. Więc nie wiem, no. Kiedy pozwoli, no, pozwoli, tam kiedy pozwoli. Chyba już niedługo, bo no, <clears throat> chciałbym jednak wasze opinie i w ogóle, jakie są odcinki.
Tak, tak, to poradzi oczywiście, nie?
Bo ja ogólnie jestem bardzo ciekawy, co myślicie, bo...
A, słuchajcie, widzowie, i wa- najważniejsze, yy, najważniejsze to musi być wasze zdanie. Czy się wam odcinki podobają, czy nie?
<laughs> Dobra. Cyk. Dobra. Pamiętaj, ja rozbijam...
Ja chcę...
O, o kurde!
Nie!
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 Kurde!
No, wygramy!
Nie, chyba, widzowie, jeśli nam się nie uda w tym odcinku, to, no to prze, przepraszamy, ale no. Ej, dobra, nie, czekaj, założę skina.
Słuchajcie, widzowie, nagram... No dawaj.
Założę skina jakiegoś tego. Y...
Słuchajcie, widzowie, jeżeli, jeżeli film wam się spodoba, to nagramy więcej takich filmów, albo nagramy nasz znany moment.
Ej, na, nagramy też Try Not y, y, Long Challenge. Czyli po prostu nie, nie możemy się zaśmiać.
Dobra. I oczywiście z twarzą.
Ale to będzie, to będzie jutro odcinek Stumble Guysa, chyba będzie dzisiaj albo jutro.
O piętnastej chyba.
E, o dziewiętnastej będzie ten odcinek chyba wrzucony, wiesz?
A, no dobra, to na dziewiętnastej, ja nie mam problemu.
O, ej, Jacob, Jacob, Jacob.
Jakub.
To ten słynny Jacob. To ten wasz słynny Fortnite'owiec? Tak se poradzę. Czekaj. Kurde.
Patrz, jakiego mam prezenta.
Ej.
Nie wygłupiamy się.
No wiem, tylko ja musiałem, bo ja... <gasps> Ej, skoczyłem? Przenikam!
Dobra. Dobra. A i przepraszam, że jest dźwięk mojej klawiatury, ale no. Wygłuszyć, wygłuszyć tego Bruce Switcha to już się chyba nie da.
Ogólnie mogę Stary, nie, na podwójnych nie przenikajmy lepiej.
Dobra. Uff.
Nie!
Dobra. Jest. Jest.
Ja akurat zrobiłem szczęście, bo spadłem, ale to zwariowałem.
Jest! O! Ale mocno. Dobra, czekaj, o, dobra, dobra.
Nie!
Nie! Nie! Kurde!
Kurde no, ciężko no.
Musimy jakoś, musimy jakoś to zrobić.
Ciężko. Ale jak chcesz to zrobić? Ej, na ile subów pokazujemy twarz?
No, ja pokazuję chyba na pięćdziesiąt ka.
No to ja też. Obiecujemy, słowa dotrzymujemy. Prawda?
No, raczej. Na pięćdziesiąt ka pokazuję twarz. Szczerze nie wiem, stresuję się, ale do, do w ogóle tysiąca...
Ja też nie. Czy nie będzie nas, czy nie będzie, czy nie będą nas widzowie hejtować?
Co? Raczej nie.
Nie, widzowie są dobrzy. Nie będą nas hejtować. To nie, widzowie.
Widzom się w sumie przyda taka informacja, że w sensie...
Zrobimy informację, albo nie, zrobimy takie coś. Że zrobimy, jeżeli będzie,
Nie, proszę nie, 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 ale po co my o tym w ogóle gadamy?
ale głosowanie zrobimy.
No tak, ale po, po co my to mówimy, jak my teraz gramy w Stumble Guys?
Pokażemy twarz. O nie, nie! Dobra. O Jezu. Nie! Nie! No nie!
No co ty robisz?
Och, mój pies się zdenerwował aż.
Ej, ej, dawaj, dawaj gramy ten. Dawaj gramy sobie w tego.
Minecrafta?
Nie, nie z, w, te, w tą grę o tych aut, te autka, patrz.
A, dobra, wiem o co ci chodzi. No tylko, że ja za bardzo nie ogarniam na nowym koncie, bo...
Tylko czekaj. Czekaj, czekaj, gdzie są te autka fajne? Mm. Gdzie to jest? Czekaj. Ile? sto map już jest tutaj gdzieś. Czekaj.
O! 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 Dobra. Na zdrowie.
Dziękuję. E, przepraszam za kichnięcie widzowie, nie chciałem tego zrobić.
Dobra.
Nie stresuję się pokazaniem twarzy. A dobra, zanim to ten, to pięćdziesiątka. Ej, czemu życie mam nad sobą, a nie koło? Ej, pozmieniali to chyba.
No, Stumble Guysie.
Dobra, to byłem jedno życie.
Straciłem jedno życie. To.
O, to ja drugie. Bo tylko trzy życia.
No ja pierdzielę. Ej, dobra, musimy się dogrzać, bo to jest...
To jest rozgrzewka, to jest rozgrzewka. Może nam się nie udać, bo musimy robić zabawkę teraz.
No właśnie. Puuu! Nie! Nie! Nie!
Co ty zrobiłeś?
Chciałem się popisać.
Zlikwidowałem się! Wodne dobre miałem wiem. Taki. Nie ciężarówka. Jak byłem osiem lata.
O Boże! O Jezu! Jest! Jest!
Mam życia.
O Boże!
Jedno, jedno życie.
Ja mam dwa życia.
Nie, Lagunia nie.
Wygramy.
A, gotowi. Nie, nie. Chicken.
No tak. Uwaga. Trzy, cztery.
Okej, lecimy.
Lecimy! Uh. O, ale trickshot! Ale ten trickshot.
O, widzą, o! Dobra. Ej, dobra. Za, w ogóle, widzowie, yy, napiszcie mi w komentarze, znaczy, jak oczywiście będą komentarze, włączą, to jak będę nagrywał trochę więcej tych odcinków yy, ze Stumble Guysa, to proszę, napiszcie mi kim tam, kiedy się w ogóle, na jakich mapach, na tej mapie, kiedy się stoper włącza, bo jestem bardzo ciekawy. Dobra. <laughs> Ale skupiony siedzisz, nie?
No.
Chłopie, ci tak zależy. A ile ty masz żyć?
E, sorry, nie, ja, ja jestem skupiony, bo jem.
Kurde! Dwa życia mam, a ty?
Ja też.
Dobra, nie można, nie można się stresować, trzeba się
No nie kurde! Co za ryzyko! Ja jak się pięknie zlinkowałem.
Cyk. Kurde, ja nie wiem, co ja mam robić. To jest takie kombo.
Patata!
To jest takie kombo, nie?
I nie ślizgam się!
Dobra, było blisko! Nie, nie. Ostatnie, ostatnie jedyne życie. Ostatnie życie. Ja! Dobra. Tak czy tak, dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się, no i nara.
A,